Hej, hej, witam się z wami z windy, w tej samej bluzie, <laughs> a co? Ehm, idę odebrać dzieci. U nas pogoda brzydka, ale zaraz wam wszystko pokażę. Także wychodzimy. Dzisiaj jest zimno. Znaczy się, no zimno, nie, no chłodniej niż ostatnio. Na pewno nie, nie jest to tak, jak było, że szesnaście dziewiętnaście stopni. Ładniej, pięknie nam tutaj zakwitło na żółto. Idzie wiosna, nie Nisuś? Idzie wiosna. Eee, kropi. Nie widać tego w kamerze, ale na pewno, a, a na pewno, <laughs> ale kropi. Wujek na balkonie. Zobaczcie, jak napadało. O, widzicie? Właśnie tak, ta, taka to pogoda w, na, w marcu, kwietniu jest taka zmienna. Co te wycieraczki tak zaszurały? Hakan dzisiaj będzie troszeczkę wcześniej, że ja jestem szczęśliwa z tego powodu, bo wczoraj było dwudziesta. Próbuję troszeczkę z tego kąta, bo właśnie jedna z Was mi pisała, że tak troszeczkę w lustrzanym odbiciu jakby mnie widać, więc spróbuję z tej strony, może będzie lepiej. Mm, co chciałam Wam jeszcze powiedzieć? Wykorzystałam ten moment, że dawno nie chodziliśmy do cioci. Ciocia też pracuje i e, dzisiaj pada deszcz i zostawiłam małą tam. <laughs> Ona mi ostatnio tak daje popalić, że e, po prostu mówię, a jak się nią zajmą na chwilę, to się nic nie stanie. Ja też nie chciałam, za przeproszeniem, zawracać ciotce tyłka. To jej córka jedzie, no. <laughs> Oni widzą, że ja nagrywam, oni wiedzą, bo też oglądają. Nie chciałam zawracać ciotce tyłka, bo wiem, że pracuje ona i, w, i syn i w ogóle, więc po prostu nie chciałam, wiecie, tam chodzić ostatnim czasem i, i, i się tam narzucać. Ale ciocia sama się zaoferowała, że chce z nią dzisiaj zostać i żebym pojechała po dzieci, bo tak pada, żebym jej po prostu nie targała, także super. No, dajcie mi znać, czy z tej strony jest okej nagrywanie, bo jakoś dziwnie mi się <laughs> nagrywa z tej strony, nie wiem, ale może jakoś będzie lepsza, chociaż mój, mój telefon ma bardzo dobrą kamerę z przodu i z tyłu, ja tak bynajmniej uważam. Z tyłu wiadomo, że kamera jest e, lepsza, ale e, z przodu moja kamera też nie jest zła, bo większość vlogów nagrywam kamerą, która jest z przodu. Dobra, Judi, nie gadaj tyle, zaś się rozgadałaś. E, idę po Elif, później po chłopców, bo miało być odwrotnie. Ostatnio chodzę najpierw po chłopców, później po Elif, ale e, pada deszcz, więc zrobimy to szybko. Także lecę.
Dobra, jeszcze tylko dodam, że na pewno muszę kupić sobie porządny aparat. Ja wiem, że z telefonem czasami jest wygodniej, żeby wejść na przykład do sklepu, nie trzeba, wiecie, targać tego wielkiego aparatu. E, można to nagrać z telefonu i wiecie, tak troszeczkę, i wtedy ludzie tak na ciebie nie patrzą jak na dziwaka. Em, ale do dobrych jakościowo vlogów muszę sobie po prostu kupić aparat. Że moich bocianów dzisiaj nie ma, znaczy się zawsze są z rana boćki moje. Tutaj jakaś mama siedzi. Zbieramy się? Hmm? Idziemy? Tak?
Tak.
Tutaj ogólnie jest pod takim zadaszeniem. Ja wam troszeczkę <laughs> nie ma, nie trzyma.
Mama, ja!
Oddalę.
A ja cię.
Już, momencik. Tutaj jest pod takim zadaszeniem e, jakieś rzeczy są. To jest ogrodzone. I wiecie co, że ja nie zwróciłam na to uwagi, a to jest już od jakiegoś czasu. Ja nie wiem, czy to nie są rzeczy dla Ukrainy. Zaraz się zapytam. Cześć, cześć, witam się z Wami serdecznie w nowym dniu, takim zimnym bardzo. E, naprawdę zimno, ale moment, zobaczę z innego kąta kamerę, jak widać. Bo zaś mi e, powiecie, że może źle widać czy coś. Chciałabym, żeby te filmiki były fajn, fajnie nagrywane, więc zobaczę z innego kąta. Moment. Także mam nadzieję, że tak będzie lepiej. E, dzisiaj mamy... Jaki dzień dzisiaj mamy? Co to dzisiaj? Czwartek. Czwartek, bo jutro jest piątek. Jutro robię jednak Elif urodzinki, więc dzisiaj będę miała taki troszeczkę e, dzień, gdzie będę poświęcać się w kuchni, bo muszę zrobić torta. E, muszę, nie muszę, chcę bardzo. Mm, bo wiadomo, Elsa tort musi być, nie? Na urodziny. Także zrobimy torcika. E, zaraz idę na taką wywiadówkę, mam rozmowę z nauczycielką Jasina. Co jakiś czas, wiecie, tak wzywają i tam pani mówi, co jest, co, co trzeba zrobić i tak dalej. E, Nisa zasnęła teraz, ale Nisa idzie na służbę do cioci e, przez ten czas, bo nie chcę jej nosić. Ciocia jest w domu, e, ma wolne, więc pójdzie do cioci. E, później jadę z nimi, jadę z małą do lekarza, ale też w tym samym budynku ma ciocia lekarza i ma wizytę ciocia umówioną, wujek i ich córka ta starsza, więc zawiozę ich też i pojedziemy wszyscy razem, także pojedziemy do Kulumbach. Kulumbach. Dziwnie się to mówi. <laughs> No, dobra, także e, tak, pojedziemy wszyscy razem. No.
Okej, już jestem po wywiadówce, także jest wszystko ok, ale Yasin potrzebuje takich ekstra troszeczkę lekcji z niemieckiego, więc będziemy mu załatwiać po prostu korepetycje ekstra, żeby, wiecie, wzmocnić. Troszeczkę robi błędy w pisowni, o, o to chodzi. Chcemy, żeby on czyta sporo książek i w ogóle, ale właśnie nie wiem, czy, czy nie udać się z nim do lekarza, bo no wiecie, jak to jest, czasami ktoś po prostu ma problemy, no, z ortografią i w ogóle może Yasin też ma coś takiego, jak to się dokładnie nazywa? E, uff. Dobra, znalazłam to słowo, dyslekcja. Chodzi o to, że Yasin wszystko ładnie czyta, przeczyta i jak ma napisać e, słowo albo pisze jakiś list, e, to robi błędy, chociaż miałby go jeszcze raz przepisywać z kartki na kartkę, to i tak zrobi błędy. Więc my się ja się zastanawiam, czy nie ma dyslekcji i chciałabym iść do lekarza, tylko wiecie, co mnie przeraża? E, to, że e, nasz lekarz mówi, że wszystko jest zawsze egal i good i ok i nigdy nie jest w stanie po prostu pomóc i chciałabym po prostu iść do specjalisty, żeby zbadać Jasina tak, żeby stwierdzić, czy ma tą dysleksję, czy nie. Jeśli nie ma, to bym była bardzo szczęśliwa, a jeśli ma, to chcę swojemu dziecku pomóc, bo nauczycielka będzie napierać, a on się będzie stresować, a może jednak ma tą właśnie dysleksję.
To to taki ładny.
Och, także pojadę zaraz do lekarza, bo muszę właśnie ciotkę, wujka i córk-, ich córkę zawieźć. I co? Strasznie mi usta w ogóle popękały, ja nie wiem, co to się stało. No i z małą idę, bo dzwonili do mnie właśnie, że miałam mieć pierwszego, a dzwonili, żebym przyjechała jutro, czyli dzisiaj. Także pojadę. I co chciałam Wam jeszcze powiedzieć? Stwierdziłam jednak, że nie będę się dzielić tutaj na kanale e, informacjami, które wydawało mi się, że dla niektórych osób mogą być e, pomocne. Tak to jest właśnie między Polakami, że czymś się podzielisz, a oni jeszcze powiedzą ci, że, e, że to nie tak, a nie srak, a nie owak. Więc nie będę się po prostu tym dzielić. Jak ktoś będzie chciał się zapytać, to proszę zapytać się mnie na wiadomościach prywatnych. Wtedy mogę podesłać formularze i inne takie różne rzeczy. E, no i tyle w tym temacie. E, co następnie? Muszę zrobić tego torta i uwierzcie mi, że Nie mam na niego żadnego pomysłu, ani żadnej takiej koncepcji. Wiem, że to ma być tort Elsa. Kupiłam figurki Elsy i kupiłam figurkę e, Any. No i co dalej? Mam barwniki, zrobię krem, mam biszkopty, bo nie, nie, nie będę piekła biszkoptów. I tak właśnie się zastanawiam, jak go tutaj zorganizować. Kupiłam trochę posypek, trochę cukierków. No i zobaczymy. No i zobaczymy, co to będzie z tego. Mam nadzieję, że będzie ładny tort i że Eli będzie się podobać. To dzisiaj mnie czeka, to dzisiaj mnie czeka e, robota wieczorem, ale włączymy sobie serial, ja sobie tam będę grzebać w kuchni. Mm, będziemy sobie siedzieć, robić i oglądać serial. Mówię, zrobię Wam rzut na nasz budynek, znaczy nie nasz cioci, <laughs> nasz jest z tej strony, bo czekam na ciocię, wujka, ich córkę i jedziemy do nas, do miasta. No, już ktoś tu zaglądał przez firankę. <laughs> Czy jestem, czy nie. <laughs> Jestem, jestem, czekam. Jestem zwarta i gotowa, zawsze pierwsza. <laughs> Zawsze pierwsza jestem zwarta i gotowa. Oj, tutaj sąsiadów. Grille, nie grille, na tarasikach. U cioci też są mebelki na tarasiku. O, tak Wam pokażę. Także jedziemy. I powiem Wam jeszcze, że ta pogoda mnie denerwuje. Teraz pokazuje siedem stopni, ale jest bardzo zimno. Jest naprawdę zimno. Ja się wybrałam w t-shircie i katance. <laughs> I normalnie zmarzłam. Jedyny plus z tego auta, powiem Wam, że e, nagrzewam sobie kierownicę i ona jest cieplutka, a mam tak zmarznięte, skostniałe <laughs> ręce, że to naprawdę jest ulga, jak się ma taką podgrzewającą kierownicę. Taki, taki gadżet, a jednak, e, a jednak dobry gadżet. Okej, wyszłam od lekarza z małą. Załatwiłam Jasinowi, e, to się tutaj się tak jakby testuje dzieci, test mu zrobią, e, czy faktycznie jest coś właśnie z dyslekcją, czy coś innego, czy po prostu, e, po prostu robi błędy, bo, bo je robi. Więc będziemy Jasina testować dwudziestego drugiego kwietnia. E, po prostu przyjdę z Jasinem i zrobimy mu testy. Także mam nadzieję, że jednak będzie ok, ale troszeczkę się obawiam właśnie, że chyba jednak coś będzie z tą dyslekcją u Jasina, bo, bo po prostu no, du-, robi bardzo dużo błędów. No idę zobaczyć tutaj, gdzie jest ciocia. O, się przejdę tutaj kawałek. Zamknę auto, albo w sumie zostawię. A ja szykuję obiadek. Dzisiaj będzie ciecierzyca z wołowinką, taki a la gulasz powiedzmy. Do tego będzie ryż obok. Kroję mięsko, teraz takie wielkie kawały ten, ten, y, w ogóle rzeźnik pokroju. A ja chcę takie malutkie, żeby były. Więc sobie jeszcze je kroję na mniejsze.
Nisa już się denerwuje. Oj, zmarzłam, powiem wam, zmarzłam, zmarzłam, zmarzłam. Nawet momentami widziałam, że pruszył śnieg. Ponoć ma padać śnieg. Widziałam, moja znajoma w Holandii pokazywała, jak sypie śniegiem, także w Polsce chyba też, nie? Wydaje mi się, że sypie śnieg. Nisa się tam bawi, trochę marudzi. Ale chcę szybko zrobić obiad, bo zaraz muszę jechać po dzieci. Boli mnie głowa. Słyszycie Nisę? Od tego jeżdżenia samochodem dzisiaj. Także trochę się najeździłam. Mała zasnęła. Ja jestem teraz pod e, przedszkolem, bo przyjechałam odebrać dzieci. I tak się zastanawiałam, czy wam opowiedzieć tą sytuację, czy wam nie opowiedzieć, bo zaraz będziecie gadać, że może ploty no, noszę. Ale to może być też... E, e, może ktoś z was też miał taką sytuację, bo ta sytuacja nie jest za ciekawą sytuacją. Pamiętacie, jak wam kiedyś wspominałam, że mamy problem najpierw z sąsiadką i sąsiadem? Później ten problem się troszeczkę rozwiązał. E, sąsiad musiał się wyprowadzić, bo <laughs> tak się bili, kłócili, że po prostu przyjechała policja, no i musiał mieć sto metrów odległości od niej i w ogóle, no musiał się wyprowadzić. Mm, ale mamy kolejny problem. Ta, ta sąsiadka ma kolejny problem e, do wszystkich mieszkańców, nie tym razem tylko do jednych tam osób, bo wcześniej było... E, była zła i nasłała Jugendamt na sąsiadkę z dołu, bo sąsiadka z dołu pomagała właśnie jej byłemu ex przeprowadzać się e, i nasłała na nich Jugendamt e, w, prze, za to, że mu pomagali się przeprowadzać. Po prostu, wiecie, wredna jest i tyle, ale piękny ten bocian. Boże, piękny. No. I co dalej? Później pokłóciła się z sąsiadką na dole. Zastraszała ją też, że na, naśle na nią Jugendamt, że w ogóle opierdoły. Sąsiadka ją tylko upomniała, bo cały czas sąsiadka ma okna cały czas koło e, tamtej, ja mówię, kanciapy, gdzie po prostu się wkłada te, jak to się zwie, rowery, śmieci i tak dalej. I ona po prostu, ona wszystkim czaska. W domu tak czaska oknami, że sąsiedzi na dole ją słyszą. Ja się do tego przyzwyczaiłam. Przyzwyczaiłam się do trzaskania tych drzwi, tych okien, no ale zobaczcie, jak ona to musi mocno robić, że sąsiedzi na parterze ją słyszą. Następna, no i sąsiadka ją upomniała, no ta wybuchła, ona tak wybuchła, ona po prostu ma coś z głową, po prostu jest chora, mi się wydaje, i nie potrafi się przystosować do ludzi. Ja kiwałam ręką, miałam to wszystko gdzieś, pomimo tego, że kiedyś mi też kartkę nasłała, jak była pandemia i moje dzieci były w domu, że skaczą, krzyczą i że to nie jest e, cyrk. Sorry, ale to była godzina popołudniowa, więc moje dzieci mają prawo się bawić, biegać i robić co chcą. Tym bardziej, że sąsiadom na dole to nie przeszkadza. A tobie u góry to przeszkadzało? Masakra jakaś. Dobra, pominęłam tą kartkę, Hakan odpisał jej to, co miał odpisać, przykleił na drzwi. E, była kłótnia między nią jeszcze a tym partnerem, za, przez to, co zrobiła. Właśnie. I Aż po prostu puściły lejce. Puściły lejce i już Wam mówię, co się stało. W poniedziałek właśnie z sąsiadką awantura była, nastraszyła ją, że do Jugendamt ją tam zgłosi i tak dalej, i tak dalej. Sąsiadka oczywiście zgłosiła to do ratusza. E, zgłosiła to do ratusza. Ja poszłam i zgłosiłam też, ponieważ ona... Ach, korytarza nie pamiętam, kiedy w ogóle tknęła. Winda jest brudna, ale winda to jest brudna przez to, że sąsiadce właśnie ten śmiet, śmietnik się lał. I cały czas są problemy. Naprawdę są problemy takie, że ja się stresuję aż do wczorajszego dnia, do wczorajszej, do wczorajszego wieczora. Tak bardzo ona się pokłóciła ze swoją córką, tak się biły, tak się darły, że sąsiadka z dołu zadzwoniła na policję. Sąsiadka z domu zadzwoniła na policję. Przyjechała policja, nic nie zrobiła, po prostu nic. Ej, spisała, co miała spisać, że była to tamto i koniec. Aż mnie to czasami przeraża, bo ja wiem, że jakby to były, jakby to było dziecko, e, nie Niemki, tylko e, obcokrajowca, to na pewno Jugendamt by już tam łapę na tym przyłożył, znając życie. <laughs> No, bo tak by było. No ale dobra, pomijmy to, policja już okej, to tamto poszła. Dzisiaj rano wstajemy, ogólnie ogarnęliśmy się to tamto, a, a ja się otwiera drzwi i mówi, mama, kartka jest. Ja mówię, no nie, chyba Zasi odbiło. Kartka, na której jest, na, na której były, były, są napisane groźby do nas. Kartkę też dostała sąsiadka z dołu, jedna, druga, więc e, to już jest, to już przeszło wszelkie granice. Wczoraj wieczorem jeszcze sąsiadka wieczorem napisała maila do całej tej, tej e, nie woźnego, ale tej pani administratorki, co się zajmuje całymi budynkami. E, ta pani wstrzela list, e, który e, jest po to, żeby ją usunąć z bloku, jeśli wszyscy mieszkańcy się na to zgodzą, a wszyscy mieszkańcy są na tak, więc czekamy teraz, aż przyniosą nam te, ten list. Tam jest wszystko wypisane, co ona robiła, co nie robiła, co to, co tamto, jakie były problemy i dostanie jakiś tam czas, żeby móc się wyprowadzić. Także mam nadzieję, że ktoś przyjdzie nowy na te miejsce. Ja wiem, że ja nie powinnam tak mówić, że ja powinnam zrozumieć tą osobę, ale wiecie co, taka osoba, ona nigdy nie, ona nigdy nie będzie e, komunikatywna ze wszystkimi mieszkańcami. My jakoś problemów z innymi nie mamy, inni nie mają z nami problemów, wszyscy się lubimy, wszyscy się dogadujemy, tylko ona jedna jest taka właśnie, no, żeby to nie, nie mówić brzydko, nienormalna. I nawet jak sąsiad z dołu powiedział, że po prostu terroryzuje wszystkich sąsiadów i to jest prawda.
Oh, no i powiem wam, że mam stresa, bo to było o godzinie dwudziestej drugiej. Jasin, moje dzieci już spały. Jasin się przebudził, wyskoczył z pokoju. Mówi, mama, co się dzieje? Mówi, kto tak krzyczy, co ta trzaska? A tam taka awantura u góry. Córka między matką. Trzynastoletnia dziewczynka między matką. No nie. Już nie, po, nie, nie pomnę, po, nie, już nie, nie będę napominać tego, że nikomu halo nie mówiła. No dobra, ma swoje problemy, może nie, nie ma ochoty, okej. Ale za ten, za ten, ale człowiek z kulturą, wychowany, czy lubi daną, danego człowieka, czy nie lubi, mieszka po prostu w jednym bloku i wypadałoby powiedzieć po prostu halo. Ja wiem, że tu zaraz się posypie hejt, Judi, a to, a tamto, a nie powinnaś oceniać, a nie powinnaś mówić, ale po prostu ja się tym wszystkim stresuję, uwierzcie mi, mam stresa, boję się troszeczkę nawet tej sąsiadki. Ona skakała z rękoma do sąsiadki na dole, wyzywała ją od nie powiem jakich tutaj, bo by mnie zablokowali, naprawdę. Więc e, boję się o siebie, boję się o moje dzieci. Wszystko jest zgłoszone. Ja dzisiaj rano, jak byłam na wywiadówce u Jasina, e, też zgłosiłam to, e, akurat napotkałam na naszego woźnego i pokazałam mu tą kartkę. Kazał jej nie wyrzucać, kazał trzymać e, w razie czego. E, jeśli będzie dalej nam grozić, to ja się nie będę męczyć i nie będę się stresować, psuć swojego zdrowia, tylko pójdę do adwokata i oddam tą sprawę do adwokata, jeśli gmina będzie przedłużać cały czas to wszystko, bo ja się boję o siebie, boję się o moje dzieci i ja nie będę mieszkać z taką osobą, która za wszystkich straszy Jugendamt, e, <laughs> wszystkich straszy, że nie wiem, no do, do, startuje do bicia, więc to jest, to są po prostu groźby i to tak nie może być, więc my tego na pewno z sąsiadami nie zostawimy. Tak samo właśnie Gemeinde już jest w trakcie tego listu, mają nam to powysyłać, mają nam to, nie wiem, przynieść, powysyłać, nie mam pojęcia. E, wszyscy wyrażają zgodę, wiadomo, że się nie wyprowadzi od razu, będzie miała tam jakiś czas. Nawet ciocia coś mówiła mi, że może się to przedłużyć do roku czasu, no ale może się przez ten rok czasu troszeczkę uspokoi, albo będzie się mściła, bo wszyscy się jej normalnie boją. Ej, boją się, bo nie wiadomo, co jej odbije. Także tyle. E, taki morał z tego, <laughs> że, że ciężko się mieszka w bloku. Naprawdę zawsze się trafi taka czarna owca, jak to się mówi. I po prostu wyłączę w ogóle samochód. Po co on się pali i męczy? E, I po prostu, no, ciężko się później żyje z takimi osobami, a taka osoba już się nie przyzwyczai po prostu do, do, do ludzi, do życia. Może być chora, może mieć problemy psychiczne, ja w to nie wnikam, no ale my się nie damy, wiecie, no, terroryzować po prostu, no bo to ja też jestem człowiekiem, ja też wymagam, że, yy, że mieszkam w bloku, gdzie jest bezpiecznie dla mnie, dla mojej rodziny, więc no.
Zobaczymy, jak to będzie. Będę dawać Wam na pewno znać, co jest, co się stało, jakie są postępy.
Jestem w domu. Zakończenie mam z auta, ale zapomniałam Wam jeszcze dodać, że e, z tą sąsiadką nie dało rady się porozumieć, nie dało rady z nią porozmawiać. Ona z sąsiadami też nigdy nie zapukała, nie porozmawiała, jak był jakiś problem, tylko po prostu zostawiała nam kartki pod drzwiami. I to jest to właśnie. Na korytarzu nas mija, nigdy nie było halo, nigdy nie było niczego. Okej, może nie ma ochoty, nie mówi, o ja to rozumiem, ale jeśli ona widzi w czymś jakiś problem, to proszę bardzo, może moje dzieci są dla niej za głośno, może, nie wiem, pracuje czy co. Proszę cię, przyjdź, zapukaj, powiedz to jak normalny człowiek. Przepraszam, ale twoje dzieci dzisiaj za bardzo, nie wiem, krzyczą. Gdzie ona chyba nie powinna tego słyszeć, może i słyszy, ale bardziej powinna to przeszka- przeszkadzać na dole, jak na przykład dzieci tutaj się ganiają po holu, powinna to przeszkadzać sąsiadce na dole, a nie tej u góry, prawda? No, mogła przyjść, porozmawiać jak człowiek, ale nie. Trzeba było się wykłócać z sąsiadami, wyzywać ich od różnych, plus zostawiać kartki pod drzwiami. No to jest właśnie takie dziwne, że co ona ma z tymi kartkami? Ej, wszystkim sąsiadom zostawia kartki z groźbami pod drzwiami. I to nie jest fajne. Po prostu my się tak stresujemy, moje dzieci są tak wystraszone tym wszystkim. Jeszcze jak usłyszały, że, e, e, że policja była i że w ogóle ona tam nasyła te Jugendamt i w ogóle, to moje dzieci są naprawdę przestraszone. Już nie wspomnę o Enisie, że ma szok w oczach, bo się boi po prostu. Pomimo tego, że policja był, szło, była u, u sąsiadki u góry, no bo sąsiadka z dołu wezwała, to i tak moje dzieci są przestraszone, no bo co to jest? Pobudka o dziesiątej wieczorem, gdzie śpią, bo krzyki awantura. No, tyle w temacie. Jeśli macie jakieś pytania e, sugerujące, że można, może tak, albo tak, albo inaczej, albo my coś źle zrobili, to dajcie znać w komentarzach. E, może coś zapomniałam tutaj jeszcze powiedzieć, wyjaśnić, ale wydaje mi się, że to chyba wszystko w tym temacie. Także teraz Wam puszczę zakończenie filmiku.
I tak Wam powiem szczerze, że jestem troszeczkę <laughs> podłamana komentarzami pod ostatnim filmikiem. Ale nie będę tego komentować i będę nagrywać dalej. Czy ktoś chce, czy ktoś nie chce, to są moje spostrzeżenia i moje informacje i każdy może wyrazić swoje zdanie. Tylko pamiętajcie, że ja, jako ja, nie znoszę obrażania na moim kanale i nie znoszę hejtu. Więc e, można się wypowiedzieć, ja się nie obrażam. Czasami ktoś myśli, że się obrażę i mówi, na pewno usuniesz ten komentarz. Ja tego komentarza nie usuwam i się nie obrażam, jeśli ktoś mnie nie obrazi.
Więc, e, więc tyle w temacie. E, czasami próbuję też zrozumieć osoby, które mówią mi, no, że powinnaś się nauczyć języka niemieckiego. Ja język niemiecki komunikatywnie znam i jest mi na razie z tym dobrze, mi on wystarcza. Idę do szkoły na wywiadówkę do dzieci i nie muszę sobie tłumaczyć z telefonu przy nauczycielce, bo po prostu z nią rozmawiam jak z człowiekiem. Idę do lekarza, a jak czegoś nie wiem, to przygotowuję się w domu, patrzę sobie, jakie są słówka, które mi brakuje, które mi są potrzebne i po prostu e, zapamiętuję w ten sposób. Em, na razie nie, nie czuję potrzeby pójścia do szkoły. Może kiedyś będzie mi się chciało i będę miała na to czas, żeby iść do szkoły i się uczyć tego języka. Jest dobrze tak, jak jest teraz. Dogaduję się w stopniu komunikatywnym. E, sama się uczyłam języka, jestem samoukiem. Nikt mnie go, nikt mnie, nie wiem, nie uczył, nie pokazywał, nie mówił. Jestem samoukiem, jestem z siebie bardzo, bardzo dumna, uwierzcie mi. E, I tyle to w tym temacie. Ja Wam życzę wszystkim, kochani, miłego dnia. E, dużo, dużo ciepła, serdeczności. Dziękuję serdecznie wszystkim za tak miłe komentarze. E, zawsze można na Was liczyć. E, zawsze dajecie łapki w górę. Także dziękuję Wam serdecznie jeszcze raz. Pozdrawiam Was, buziaczki kochani. Pa, pa!